Jeszcze raz, jeszcze raz, moi drodzy, przeciwko bezprawiu. Widzę, że mój, e, moje wideo na, nabrało, że tak powiem, szybkiego rozgłosu. Nie minęła godzina, już miałem telefony. Bardzo się cieszę. Pozdrawiam założycieli tego stowarzyszenia. Założycieli przeciwko bezprawiu. Dam komunikat. My się trzymamy razem. Ta pani mnie pozdrowiła, co jest szefową całego stowarzyszenia. Ona wie, o kim ja mówię. I ci panowie zostali pogonieni, a tam jakieś jeszcze rzeczy robią, to będą ucię- ucięci całkowicie, bo już sobie powiedziałem, kim są ci panowie. Pozdrawiam żonę Oliwiera. Wiesz, co jest pięć, wszystko będzie dostarczone, sobie zobaczycie, przejrzycie i będą ci panowie raz, a dobrze pogonieni. Oni nie są już w stowarzyszeniu, byli w komitecie założycielskim. To jest też bardzo ważna informacja, jak się już żeby szczegółów, żeby ktoś nie miał do niej pretensji. Komitet założycielski. To jest bardzo też ważna jakby rzecz, bo to się promuje twarzami, nazwiskami i potem powstaje stowarzyszenie, czyli się ludzie gromadzą na przykład takie stowarzyszenie, to jak my zakładaliśmy kiedyś Stowarzyszenie Niepokonani dwa tysiące dwunasty, zakładaliśmy takie stowarzyszenie i jak sprawdzicie też to stowarzyszenie, to już tych ludzi, którzy założyli, nie ma. Zupełnie kto inny tym kieruje, tam jest chyba tylko jeden czy dwóch ludzi zostało, co tym stowarzyszeniem kieruje, a to jest oddzielna historia, kiedyś wam o tym powiem. Bo to byli bohaterowie programu Państwo w Państwie na Polsacie, zakładali to stowarzyszenie. Potem się stało, jak się stało, że dziwni panowie też przeniknęli, bo rośli, rośli, rośliśmy w siłę. W sali kongresowej było wielkie wydarzenie, koncert. Grzesiek Markowski, pozdrawiam cię serdecznie, perfekt. Było mi niezmiernie miło, że mogłem z tobą zaśpiewać e, wspólnie kawałek Niepokonani. Jest to dla mnie, na całe życie zostanie dla mnie taki, taki, że wystąpiłem w sali kongresowej z Grześkiem Markowskim e, u jego boku i, i śpiewałem, kurczę, Niepokonani, bo wierzyłem w tą całą ideę, nadal wierzę, tylko niestety niektórzy ludzie udają, że, że są z nami, a nie są i są, są to świnie, więc Grzesiu Markowski, perfekt, pozdrawiam Ciebie, pozdrawiam Twoją córkę. Oglądałem w areszcie program z nią na T V N, nie będę reklamował, tam Różal też był mega, uważam, najlepsza para Różal z tym koleżką i Twoja córka tam, żeście po prostu właśnie na luzie tego podeszli, zajebiście mi się ten program oglądało. Córka wyluzowana, Grzesiek tak samo jak Ty. <laughs> Rock'n'rollowa rodzina po prostu, ale tak już odskoczni. Teraz druga sprawa bardzo ważna. Moi drodzy, ja tych koszulek nie będę sprzedawał, nie będzie ich na Allegro. To było specjalnie zrobione, żeby krety wyszły z ukrycia. Te koszulki prawa ma do niej Oliwia, bonus. I ja te koszulki im dostarczę do sklepu. Tam jest niedużo ich zrobionych sztuk. Jak będziecie chcieli, to sobie u nich będziecie te koszulki kupować, albo zrobimy zupełnie nowy projekt. Więc ja na bonusie nie zarabiam, na jego rodzinie, na jego nieszczęściu, na jego pomyśle, na jego grafiku. Z grafikiem jego się skontaktowałem tak samo. Proszę bardzo.
Są koszulki i ja te koszulki, jeśli, jeśli będą dostępne w sprzedaży, zadecyduję o tym Oliwier i jego żona, to będziecie mogli to je kupować od nich, a ja będę je po prostu promował jako akcja Stop Pomówieniom, że zrobiliśmy coś wspólnego razem. Tak to wygląda na chwilę obecną, żebyście wiedzieli, bo mamy dużo wśród znajomych raperów. Odezwało się do mnie też dużo raperów. Jeden mój serdeczny kolega, nie będę mówił, powiedział: Andrzej, czy ty wiesz, że to logo to nie jest, ten, ten, ten kto ci to zrobił, to nie jest ten grafik, to nie ma do tego prawa, do tego ma prawa Bonus, bo to jego grafik zrobił to logo. Ja powiedziałem, że nie wiem, że jestem w szoku, bo taka też była sytuacja, bo dostarczono loga, zrobiono po prostu promocję i tak dalej. Ale jak się dowiedziałem potem, to mówię, dobra, to wykorzystam to w ten sposób, że zrobię parę koszulek, że niby będę je produkował psychologicznie i pokażę, że wkrótce w sprzedaży właśnie przeciw bezprawiu, artykuł sześćdziesiąty, trójka z czwórką, czyli fuck konfidenci, Żurom to będzie kurde promował, a ktoś, a mój kolega to będzie produkował, bo to jest jego firma. Żebyście wiedzieli od razu, ja nie mam żadnej firmy, ja nic nie produkuję, żadnych ciuchów, jak będą się jakieś rzeczy pojawiały, jakieś koszulki, nie wiem, jakieś inne rzeczy, to nie ja to będę robił, to będą robili moi znajomi, którzy mają dużą firmę, a ja tylko będę to wspierał swoim wizerunkiem. Mam też dużo znajomych, którzy będą chcieli mi w tym pomagać, yy, tak jak Niziołek, tak jak Bajorson. Wielu zachęcam do kontaktu ze mną na Andrzej Żuromski na priv na Facebooku, czy w ogóle kto ma do mnie dostęp, to wie. I to jest akcja ponad podziałami, ja to mogę wrzucać na sklepy, ten kolega to będzie wysyłał, wszystko, nie ma problemu. Tak możemy robić. Ja dziesięć lat robię akcję Stop Pomówieniom, moi drodzy, i zrobiłem raz w życiu koszulki Stop Pomówieniom, więc nikt mi nie zarzuci, że ja na, tym, na tej akcji zarabiam, yy, na, na, na odzieży, na tym wszystkim. Raz zrobiłem, a drugą opcję zrobił Oliwier, kiedyś Ciemna Strefa, jak pamiętacie, akcja Stop Pomówieniom, to on zrobił sobie na, na jego sklepie chyba dostępne, nawet nie wiem, ile tych koszulek się sprzedało, po prostu, bo Oliwier mi podarował jakąś ilość koszulek dla mnie, na moje potrzeby, jego mama dokładnie. Pozdrawiam mamę Oliwiera, Bonusa. Proszę wierzyć, wszystko będzie dobrze, wszystko się dobrze ułoży i czekamy na niego wszyscy na pewno. Da sobie radę, silny chłopak, tam poćwiczy, trochę telewizji pogląda, przeczeka. Zabezpieczył was jako porządny mężczyzna, ojciec, syn i mąż, więc dacie sobie radę. Więc murem za Bonusem, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam założycieli, założycieli, tą panią i tych innych ludzi wymienię wkrótce, może z nią zrobię wideo, Stowarzyszenia Przeciwko Bezprawiu, a nie pozdrawiam tych trzech panów, a może ich jeszcze więcej, to wszystko wyjdzie w praniu, którzy tam się doczłapali po cichu. Obserwacja, inwigilacja, całodobowa masturbacja. To właśnie tacy panowie są właśnie i to tak humorystycznie powiedziałem, ale oni są bardzo groźni. Bardzo są groźni, bo tak szponcą, mają potężne znajomości, to nie jest, to nie jest śmiechowo. Mogą kogoś zamknąć, złożyć zeznania, donieść, przeniknąć. Nawet nie będziecie wiedzieli, że taki pan jest przy tobie i tam komuś coś przekazuje, że ktoś z kimś, dlaczego i zaczynają się wami interesować. To tak działa, tak działają profesjonalne służby. To nie są zwykli policjanci, to nie są policjanci, to nie są jacyś kurwa panowie tacy, to są wyszkoleni specjaliści do pewnych działań, dlatego nie podaję ich nazwisk i tak dalej, bo oni by się z tego wymiksowali, ja bym miał sprawy karne, jeszcze miał zarzuty, że ja ich pomawiam. Dlatego nie mówię nazwisk, imiona można podawać, Początek nazwiska też można podawać. To wszystko prawnie jest dozwolone. Nie podaję, nie mówię nazwisk, nie mówię kim są, co robią, gdzie pracują, gdzie mieszkają. Tego byście chcieli się dowiedzieć. Ja wiem, że was to, że was to korci jako o, widzów, ale ja tego nie mogę powiedzieć, bo będę miał za to zarzuty, sprawy, kolejne problemy. A ja nie chcę już mieć problemów. Jeśli będę miał problemy, to tylko świadomie, że ja coś powiem na własne ryzyko i będę się z tym godził. Bo to jest wtedy logiczne, tak? Ale nie będę działał, żeby tu się popisywać, że, że robić pewne historie, wam opowiadać, żebyście wy mieli fajne, przekazywali to sobie tam te wideo, bo wy tylko sobie to przekażecie, a ja będę miał z tego konsekwencje prawne, finansowe, adwokaci, będzie cierpiała moja matka, moje dzieci, ja. Zamknąć może za to nie zamkną, ale będę miał potem sprawy karne, w, w, będę musiał czekać na przeterminowanie, że jakoś zniesławiłem. Po co mi to wszystko? Ja mam z panią Rajkowską problem, z którą sobie wyjaśniłem. Pozdrawiam panią Ulę serdecznie. Widzimy się w sądzie. Dziękuję, że pani tak do tego podeszła, że pani wszystko to zweryfikowała i zobaczyła w dwie strony, że zostaliśmy na siebie napuszczeni. Tak właśnie ten pan Michał też tak działa, bo to też jest w tej sprawie zaangażowany. Jak tutaj też był w komitecie. No i powiem ci, świnio, tak tylko na koniec, że pisałeś po pijaku te swoje es em esy, to wszystko to poskrinowałem, to leży zabezpieczone gdzie indziej, bo wiedziałem, że jak mi służby wiadą, to to zabezpie- za-, zabiorą, tak jak kiedyś mi laptopa po cichu weszli i mieszkanie było zamknięte i mi laptopa i inne rzeczy wynieśli, jak książkę pisałem. To tak właśnie tacy panowie działają. I co ja mam? <laughs> Nie będę, że ja dzwonił na policję, matka chciała dzwonić, ja mówię, co, zadzwonisz po tych, co mi przyszli, to zabrali? No paranoja. Ja nie mam paranoi, moi drodzy. Wy sobie nie zdajecie niektórzy sprawy, myślicie, że mam paranoję, że ja jestem śledzony, obserwowany. Tak. Powiedział mi teraz reżyser, o tym mogę powiedzieć. Moja mama, ja brałem udział w filmie Asymetria, zdjęcia jak wyszedłem dwa dni później. Moja mama niedawno pojechała na plan, a za nią pojechali tajniacy i byli na planie i to wszyscy widzieli. No to o czym my mówimy, to ja nie mam paranoi, tylko mnie po prostu inwigilują. Inwigilują, prześladują, obserwują. Dlatego często nie wrzucam zdjęć z jakimiś znajomymi, gdzie ja jestem na jakim urlopie, czy wideo. Nie to, że ja się czegoś boję, tylko nie chcę tym ludziom, ludziom robić problemu, jak się póki co nie uspokoi. Po co mają się zacząć daną osobą interesować? Wolę się spotkać, spokojnie pogadać, zdjęcie sobie wrzucić, nie wiem, nóg z kajaku, czy jakieś tam rzeczy. To o to tylko chodzi, też wam tłumaczę. Więc żeby niektórzy zrozumieli, że nie chcę was oznaczać na zdjęciach, że my gdzieś razem jesteśmy i tak dalej, bo po co mają się wami interesować? Z, nie z mojej winy, tylko że po prostu chcą wiedzieć, z kim ja się zadaję, z kim się spotykam, jakie biznesy robię. Ja nic nielegalnego nie robię, dlatego oni o tym wiedzą, dlatego zostałem wypuszczony. Tylko mam zostać za, na siłę skazany. No. I to jest problem, że to, to trzeba z tym walczyć, bo jak dany prokurator, dany sędzia wie, że po jakimś czasie, że dany człowiek jest niewinny, to najgorszym po prostu kurestwem, uważam, nie boję się tego powiedzieć, jest to, że chce się tego, tego człowieka skazać na siłę. Bo potem już tylko chodzi o pieniądze, o odszkodowanie. I to jest, z tym trzeba walczyć. Na tym, na tym powinna być reforma wymiaru sprawiedliwości, że jak dany świadek mały koronny powie coś takiego, oni to przyjmą do wiadomości. Nie daj Boże, ktoś zostanie zatrzymany, siedzi na dołku, dobrze, pójdzie na ten areszt, to maksymalnie ten areszt, w ogóle nie powinno być tego aresztu.
Bo powinno być zweryfikowane, ale już maksymalnie powinien być trzy miesiące. Jak widać, że ten świadek co innego mówi, że świadkowi, jeżeli ludzie są zatrzymywani, to natychmiastowo powinien być zwolnienie z aresztu, przeprosiny, jakieś odszkodowanie, wiadomo, za te trzy miesiące. A jak ludzie siedzą miesiącami, latami, jeszcze zostają skaz- skazani na dożywocia za zabójstwa, których nie zrobiono, są takie przypadki. Moi drodzy, tyle jest tragedii ludzkich, że to nie sposób opisać. Pozdrawiam Zbyszka Górę, pozdrawiam Czesława Kowalczyka. To są ludzie, którzy im grozili do, do, groziło dożywocie, odsiedzieli jeden trzy lata, drugi piętnaście lat. Znam takich przypadków mnóstwo. Ja z tymi ludźmi mam dobry kontakt, z innymi mam dobry kontakt, bo ja zawsze jak ktoś coś do mnie ma, nauczcie się, też wam mówię szybki przekaz na koniec. Jak ktoś na wasz temat coś mówi, to niech wam to powie w twarz, a jak nie powie w twarz, znaczy to jest jakiś szczur, to jest jakiś frajer, to jest jakiś konfident, to jest jakiś człowiek, który ci źle życzy, to jest świnia. I wtedy niech twój znajomy, jak jest do ciebie w porządku, przyjdzie, powie, słuchaj Andrzej, był u mnie taki zdzichu i mówił to, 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 co na ten temat sądzisz? Ja mówię, słuchaj, to jest albo prawda i mówię, przepraszam, no tak się zachowałem, przepraszam. Albo mówię, to świnia, wiesz co, to ciekawe, co ma tutaj, kto go przysłał, że on takie rzeczy oszczerstwa na mój temat mówi. Powiedz mi o to. I to wam daje takie przesłanie jako prawdziwym znajomym, przyjaciołom, żebyście między sobą to weryfikowali, że jeśli ktoś do was przychodzi, pisze na Facebooku, wysyła jakieś rzeczy po cichu, działa w ukryciu, z innych kont, na przykład facet pisze jako kobieta, ma inne konto, tak, jako kobieta założył, nie ma swoich prawdziwych danych, to wiadomo, że już coś jest na rzeczy, że on, jego celem jest zniszczyć danego człowieka, nasłać na niego innych znajomych, pokłócić, pogadać. Tylko prawdziwy, inteligentny człowiek, czy to kobieta, czy facet, nieważne, ma to, że musi myśleć i musi wszystko weryfikować i sprawdzać. I wtedy z obu stron się odcina takiego delikwenta, zakręca mu się kraniki tak zwane z wodą i finansowe, i, przyja- i przyjaźni, że przychodzi następnym razem tego człowieka, znów mówi, ty, a żurom to, to, to. On mówi, słuchaj, goń się, kura frajerze, ja wszystko wiem na ten temat, tutaj to jest, to jest wszystko wyjaśnione. Ciach, nie ma go. I szczur znika. I próbuje po złości zaraz innym kanałem dotrzeć do ciebie z innej strony, jak tym labiryntem i komuś innemu powiedzieć, żeby szpilę wbił. Bo to są ludzie, którzy cię nienawidzą, którzy są zawistni albo z przyczyn finansowych chcą cię zniszczyć. Jest takich ludzi pełno. I na to trzeba uważać. To jest taki mój dzisiejszy przekaz. Więc koszulki nie będą w takiej sprzedaży, żebyście wiedzieli. Te koszulki trafią do żony Bonusa, do sklepu. Może wystawię je na jakieś konkursy, ja sobie z nią pogadam. Odda po prostu za materiały, bo tam też już gadałem, to nie ma problemu. To było zrobione po prostu, żeby pokazać, jacy ludzie się odezwą, jacy będą mi życzliwi, a jacy będą już tam knuć i pisać złe rzeczy. I to się wszystko w ciągu tych dwudziestu czterech godzin wyjaśniło. Pozdrawiam wszystkich. Jeszcze jedno wideo zrobię, nad pani ma ze stowarzyszenia do mnie się tutaj tego odezwać. Przeciw bezprawiu. W porządku kobieta, pogadaliśmy sobie prawie dwadzieścia minut. Wszystko już wie, co miałem do powiedzenia. Dziękuję pięknie. Nie mam nic do tego stowarzyszenia, żeby nie było. Mam do trzech panów, którzy byli w komitecie założycielskim, a to jest różnica w sposób prawny. I to chciałem wam powiedzieć.
Pewnie teraz będą produkować. Jakbyście mieli jakieś informacje, tam jakieś dziwne rzeczy na mój temat, na to wideo by pewnie panowie pisali. Przesyłajcie mi na akcję Stop Pomówieniom. Ja nie mam do niej na chwilę obecną dostępu, to administrator wszystko wrzuca. Te filmiki z YouTube'a też pewnie jakoś wrzuci, jak wyjdzie z pracy, bo ja nie mam na chwilę obecną, nie wiem, wyszedłem, nie wiem czemu nie mam jako właściciel tej strony dostępu, a redaktor, którego mianowałem, mam. Coś mnie poblokowali, nie, nie wiem co z czego to płynie, może mnie nie było szesnaście miesięcy, muszę coś tam odświeżyć, muszę do Facebooka napisać, nie znam się, on to zrobi i mi odblokują wtedy prawa, żebyście też wiedzieli, że ja nie wrzucam postów na akcję Stop Pomówieniom, bo nie mam od niej, do niej dostępu po prostu. Jak wyszedłem szóstego maja, to wrzuca mój admin i ja mu czasami rzeczy przesyłam i on to po prostu wrzuca, wgrywa i mówi co, tak to wygląda. Wszystkiego dobrego, stop pomówieniom, subskrybuj kanał Pomówieni T V, polubcie Stowarzyszenie Przeciw Bezprawiu, ja nic do nich nie mam, polubcie to, co robi Bonus, to, co robi Misiek, to, co robią inni ludzie. Walczymy z kurestwem wszelkim pojętym, weryfikujemy znajomości, jak coś się nie zgadza, sprawdzamy to wszystko, rozmawiamy sobie normalnie, nie obrażamy się, bo to właśnie jest cała sztuka, żeby nie dać pokłócić dobrych ludzi między dobrych ludzi ze sobą, tylko trzeba wszystko weryfikować i gonić to patałajstwo yy, i po prostu niech tam tymi kanałami zasuwają te szczury. To takie może moje dzisiaj było już drugie nagranie, bardziej emocjonalne i takie nieprzejrzyste zbytnio. Chodzi mi o treść, o składnię gramatyczną, ale myślę, że przekaz był zrozumiały. To jest wszystko, idzie jakby na żywo, nagrywam, a nie rejestruję się tylko na żywo, nie macie na razie do ósmego czerwca połączeń na żywo, bo jestem w różnych miejscach. Powiem Wam potem dlaczego i nie chcę, żeby mnie po prostu namierzali, więc zaraz tego ten, ten telefon sobie wyłączam. Yy, I na zwykłej Nokii, jak to mówił Profus, też można się w tych czasach żyć, na zwykłej Nokii bez Androida. Myślę, że jeszcze z dwie transmisje, trzy zrobimy do ósmego czerwca, a potem Wam wszystko powiem na spokojnie, już albo w lewo, albo w prawo, jak wygląda moje życie w czerwcu i co zamierzam, co, co planuję. Pozdrawiam normalnych ludzi, pozdrawiam dobre żony, dobre matki, dzieciaki, pozytywnych po prostu ludzi, którzy wiedzą, co jest pięć. I tych dobrych ludzi po drugiej stronie muru, żeby się trzymali, wierzyli, że kiedyś wyjdą, że to się wszystko skończy, tych pomówionych. E, są bardzo tragedie ludzkie takie, że nawet nie chcę opowiadać. Robert, pozdrawiam się, wiem, że tam głodówkę już masz pięć sześć dni. Ech, co mogę powiedzieć? Trzymaj się, ja na chwilę obecną próbuję, spróba, próbuję ci, jak tak tam pisałem, tak samo pisma. Wiem, że siedzisz dożywocie niewinny, to moja sprawa w ogóle, to wszystkich takie jakieś proste sprawy, to w ogóle niewyobrażalne, co ty przeżywasz, siedząc już parę lat i, i mając wyrok ostatnio prawomocny dożywocia. Mam nadzieję, że jakoś się może uda przez Rzecznika Praw Obywatelskich czy przez prezydenta pewne materiały, to wszystko porobić na spokojnie, żeby to, ten proces przynajmniej ci wrócił do ponownego. Bo to jest tragedia. Trzymaj się. Mam nadzieję, że bądź silny po prostu, bądź silny. Pozdrawiam cię, Robert. Na Białołęce Robert siedzi, kto ma wiedzieć, to wie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.